Cześć, jestem Korni. Dzisiaj nagrywam sobie shortcika, bo był ten nowy dodatek z Toca Boca. Hotel, ten pięciogwiazdkowy. Nagrałam z nim dwa odcinki. I właśnie wam pokażę, co było w prezentach. Był taki właśnie strój SpongeBoba, Patryka z choinką, no i jeszcze z Kalmara, też była taka fajna właśnie myszka od tego hotelu i takie okularki. No i takie dodatki jakby stoka bokowe. Podobno gdzieś to można kupić takie naprawdę. Ale pewnie tam gdzieś w Ameryce. To jeszcze mam takiego robocika. No i tak to u mnie wygląda. <laughs> Chociaż mam dużo bałaganu. Więc teraz zaczniemy sobie otwierać prezent, bo jak widzicie, otwieramy. Właśnie mam ten złoty, ale dużo tych prezentów i to te hotelowe. Dobra. Pierwszy prezent. Co to? Co to? Halo? Co to? Kto to? To jest mała sukieneczka. To jest jakiś taki szlafrok. Taki strój. I jeszcze dwa prezenciki. Otwieramy. Tu mamy wózek. A tu mamy ręczniczki chyba dwa. No i takie były właśnie prezenty, a jeszcze hotelowe. Tu mam rzeczy. Był taki jakby strój. Był taki kapelusz, taka fajna torebka, no i ten kociak. No. No i <laughs> teraz pewnie może być jeszcze, ale nie obiecuję wam, bo po prostu nie wiem, czy zrobimy, czy dzisiaj właśnie jeszcze oprócz tego shortsa nie pojawi się jakiś odcinek, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy później. Jak coś to jutro, jak coś to nie pojutrze, a jak coś to niedługo. <laughs> Dobra, to pa! Patryk z opaską też was żegna. Pa!